No i widzicie, co tu się dzieje? Wypadek. Boże! Co ty robisz? Boże, co ty robisz, gościu? Czy mam cię zastrzelić?
Otóż witam was wszystkich, a dzisiaj to jest pierwszy odcinek programu Jedź Bezpiecznie i sobie powiemy, jak uniknąć z- z- zabijania. I już właśnie tutaj widzimy, że już jest p- tutaj pierwsza osoba, która się wywaliła pociągiem, jeszcze nuklearnym. Yy, wspomniałem tutaj, yy, a nuklearny jest bardzo i to bardzo niebezpieczny. Yy, pamiętajcie, że takie typu filmiki będą się pojawiały właśnie mm, w czwartki o godzinie yy, piętnastej. I pamiętajcie, żebyście zasubowali kanał.
P B S C, watch those coolant tank levels, keep the car safe at all times.
Y, Akurat dzisiaj taki wyjątek y, we wtorek, bo pierwszy odcinek, no to wiadomo. Drugi odcinek już będzie y, tym razem w czwartek i w czwartki właśnie. Y, Właśnie wbił do mnie y, gracz o, o niku Kubek Mi, ale ja nagrywam teraz program, więc nie mam czasu. Y, Słuchajcie, y, pojedziemy sobie y, po pociągach, no nie, na pociągach i przetestujemy sobie ruch kolejowy, bo y, chętnie chciałbym zobaczyć, jak tutaj się zmieniło od lat. Właśnie. No i co? Yy, Pamiętajcie, że macie, że trzydzieści sekund, y, żeby ruszyć swój pociąg. Jeżeli nie ruszycie, no to będziecie zabijani. Y, Natomiast y, tak, y, włączę se czat. Natomiast jeżeli y, w sumie y, nie przestrzegacie przepisów, to także zostaniecie zabici. Przepisy macie dokładnie opisane w playliście, poradniki czy coś. Dobra, myślę, że już minęło trzydzieści sekund, więc niestety osoba musi zostać zabi- zabita. Y, Więc y, przepraszam cię bardzo, ale muszę. Y, Pamiętajcie, jeżeli was zar- y, ktoś zarąbie pociąg, no to yy, no to właśnie tutaj yy, możecie też zabić tą osobę. Jeżeli to był wasz pociąg, nie? Dobra, jedziemy sobie fajnie, super. Y, Pamiętajcie, że limit y, prędkości dla pociągów dostawczych jest sto na godzinę, y, natomiast dla y, pociągów y, tych nuklearnych jest maksymalnie osiemdziesiąt. Y, czekajcie, czekajcie, bo mam problem. Y, A dla osobowych mamy dziewięćdziesiąt. Y, Jeszcze sobie tak w ogóle przetestujemy sobie, y, znaczy zobaczymy sobie, jak tam w ogóle skrzyżowanie, jak tam skrzyżowania ogólnie.
Train security program off.
Yy, więc tak sobie jeszcze przetestujemy, no bo pamiętajcie, żebyście jeździli bezpiecznie po Pinewoodzie, no bo tutaj nieraz yy, zauważam yy, właśnie tutaj wypadki. Jeżeli nie chcecie, żeby wam prędkość tak spadała od razu, to klikacie sobie tutaj Cruise Control i nie będzie takiego problemu. Właśnie, kurde, no jeszcze pojechałem w złą stronę, ale już niestety cofnąć nie można.
Don't get on the So go to the cafeteria to grab a health slice.
To chyba jest problem duży, nie? Pamiętajcie, żeby światła też przestrzegać, ale yy, nas to nie dotyczy. No i co tutaj się dzieje? No co tutaj się dzieje? Rany boskie! Co tutaj się dzieje? Jezus Maria! Ja nie mogę, kuźwa mać! Co to ma być, kuźwa?
Jezus Maryja! Przecież on zaraz wjedzie w ten pociąg. E, natomiast e, my tutaj musimy ustąpić pierwszeństwa. No jeszcze pociąg się wykoleił i będzie blokował ruch kolejowy, albo jednak nie. E, więc no. No i kurde, jeszcze ktoś mi wszedł na pociąg, bo oczywiście no nie, nie zauważają tego, nie? No, yy... A ten chłop co tutaj stoi? No jeju, dobra, nie wiem, kto pierwszy, ten lepszy czy co, bo ja nie wiem, ja nie rozumiem. Dobra, yy... mam jechać czy nie? Może lepiej nie. A ten chłop co tutaj robi? No dlaczego on zabija? No dlaczego? <laughs> No w sumie, no ustąpił mi pierwszeństwo, ale dobra, to już yy, dłużej jego sprawka. Ja tu powinien ustąpić, ale niestety, no, chłop się tu wpieprzył no i mi ustąpił. Yy, nieważne. Yy, lecąc, yy, możemy sobie dalej jechać. Pamiętajcie, jeżeli warunki yy, właśnie są nie, niedobre, to pamiętajcie, żeby jeździć z małą prędkością. Yy, z taką mniejszą prędkością, tak, nie wiem. Zależy jak tam jest, yy, więc no. I teraz sobie pojedziemy właśnie w prawo, zobaczymy sobie jak tam, co tam się dzieje. Szczególnie pójdziemy sobie... No i co ty robisz? Co ty robisz? Chłopie, nie porąbało cię? Jezus Maria! Za to jest skutek zabijania i to ewidentny, kuźwa. Tu nie można się już, tu nie da się zastanawiać, kurde, tu ewidentnie jest skutek zabijania. Za takie coś. Za spowodowanie wypadku. Yy, więc no. Więc właśnie zdarzyła się koliz- kolizja między yy, pociągiem. Yy, wrócę do was, yy, pójdziemy sobie na teraz na skrzyżowanie. Słuchajcie, już dotarliśmy na skrzyżowanie i rany, rany boskie, co tutaj się dzieje? Dlaczego tutaj ktoś podpala, kurde, tych, yy, właśnie Cargo B jeden A. No, akurat yy, ten pociąg ma pierwszeństwo, więc on ma prawo jechać jako pierwszy. Rany boskie, chłopie! Jak ty jeździsz? Nie za szybko to! Gdzie, gdzie, gdzie ty śpieszysz w ogóle? Gdzie ty się tak śpieszysz, chłopie? Przecież nic cię nie goni, kurde. Nie rozumiem, o co ci chodzi, ale nie wiem. Jeszcze wykracza swoją prędkość. No i niestety mm, będziemy także musieli zabijać osoby za to, które blokują właśnie ruch kolejowy. Prawda? Yy, pomimo, że to jest dostawczy pociąg, to i tak musimy zabijać. Więc no. Yy... Więc słuchajcie, tak to wygląda. Dobra, yy, sorry, ale muszę cię zabić. Kurde, co jest z tym? Dobra, musiałem go zabić, no bo on y, tam y, blokował y, ruch kolejowy, a nie można blokować ruchu kolejowego. Rany boskie święty, gdzie ty tak pędzisz, chłopie? Nie porąbało cię trochę? Y, nieważne.
Yy, dobra, yy, pójdziemy sobie teraz i uwaga, bo tutaj jest akurat trzęsienie ziemi, czyli warunki są niedobre. No i polecam, żebyście zatrzymali całkowicie pociąg, yy, żeby wam się nic nie stało. No i rany boskie, no i kolejny, kurde, chłop, który nie potrafi jeździć. Kuźwa. Yy, natomiast jeżeli nie wiemy, kto jest yy, ownerem tym pociągiem, to, to tego pociągu, to właśnie... Mm, yy, to właśnie yy, nie zabijamy na razie. Dobra, zobaczymy sobie, ile on jeździ w ogóle, tak by the way. O, o kurde, czekaj, czekaj, chłopie, ale zatrzymaj może swój pociąg, co? Bo zaraz się tutaj wywalisz. Już, już widać, jak podskakują mu te strzały. No popatrz, no zaraz się wywali, no mówię wam, no popatrz, no kurde, co tu się stanie, no chłopie, no, no ale co ty robisz, no gdzie ty jedziesz, kuźwa? Jak jest, kurde, trzęsienie ziemi. Chłopie, zatrzymaj swój pociąg! Zatrzymaj swój pociąg! Rany boskie, jeszcze tu będzie wybuchało! Muszę odpalić tego. Muszę odpalić tego. No i, no i za spowodowanie wypadku. Eee, będziemy go zabijać ogólnie. Eee, dobra, eee, niestety, ale muszę cię zabić. Eee, siema Kubek mi, ale w tej chwili nie mogę rozmawiać, bo wiesz, prowadzę program. No i kolejny, no i tutaj też tak, że tutaj będzie się, y, tutaj będzie blokował, kurde, ruch kolejowy, ten pociąg, który se tam w oddali pojechał. No niestety, no, y, tak to jest, słuchajcie. No, y, więc no. Y, zaraz wracam do was, y, zresztą y, jeszcze pójdziemy sobie tam takie jedno skrzyżowanie. No i chłopie, co ty robisz? No i, no i chłopie, co ty robisz? Dlaczego ty podpalasz, kurde, pociągi? Co to ma być, kurde? Czemu ty w ogóle podpalasz? Jeszcze utrudnia ruch kolejowy i to jest ewidentnie niezgodnie z prawem. Dobra, y, dobrze, że co najmniej y, ten, y, właśnie... Dobrze, że co najmniej w sumie y, usunął pociąg, bo tak to, to byłaby ewidentna tragedia. No i dlaczego ty blokujesz, kurde, ruch? Dlaczego? Przecież to jest niezgodne z prawem, no, y, ale też można, też można jakby y, o, ostrzec przed niebezpieczeństwem. No i kurde, kto tutaj zostawia podpalony pociąg? Co to ma być w ogóle? Nie, ewidentnie nie, nieuszanowanie przepisów, kurde, tylko kolejowych. Yy, teraz tak, pójdziemy sobie jeszcze na jedno skrzyżowanie, tak jak wam mówiłem, yy, i sobie pójdziemy tutaj. No i co tutaj się dzieje? Rany boskie, kurde, no kolejny pociąg, który się wykoleił, zaraz wracam. No więc pamiętajcie, żeby, żeby tak nie robić. No i no ale co ty robisz? No ale co ty robisz? No chłopie. Nie porąbało cię trochę? Mam cię, kurde, zastrzelić, czy co? Mam cię zastrzelić? I będziesz blokował, kurde, ruch, ruch kolejowy, czy co? Dobra, yy, chłopie, musisz się ruszać, bo inaczej yy, muszę cię zabić, no ewidentnie, no.
Tutaj yy, akurat ma pierwszeństwo. No ale co ty zrobiłeś? No chłopie, co ty tutaj zrobił? Chłopie! Nie wolno zmieniać. No dobra, no przejechał go, no to dobrze. No kurde, jest ten jeden denerwujący typ. Yy, jest jeden denerwujący typ, który właśnie niestety zmieniał tor yy, pociągom. Pamiętajcie, że pod żadnym pozorem nie wchodzicie na, yy, na tory, bo no wiecie, no pociąg was przejedzie, no bo to jest no logiczne, no, no hello, no nie? Więc no.
Today's security code is nine forty-three forty-one eighteen.
No, yy, chłopie, masz nie blokować temu ucho, U F O, bo ja widziałem, że próbowałeś blokować, bo no pamiętaj, pamiętajcie, że zablo- zablokowanie ruchu jest yy, skutek zabijania. Yy, więc no i w sumie to tyle, myślę, że z dzisiejszego programu. Ale chłopie, ale co ty robisz? Chłopie, co ty robisz? Nie zmieniaj, kurde, ruchu pociągów.
Don't forget, today is day, so head to the cafeteria to grab a lunch.
Dobra, pojedźmy sobie, yy, znaczy zobaczmy sobie, ok? Zobaczymy, czy se chłop zmieni. Uwaga. Dobra, nie zmienił. Ale ciekawe, czy by teraz zmienił, mi teraz by, ciekawe, czy by mi teraz zmienił. Czekajcie, bo tutaj chyba mam jednego typa. Rany boskie, chłopie! Za wykraczanie przepisów niestety muszę, muszę cię zabić, no. To, że teraz nie jechałeś, to, to nie znaczy, że y, ten... Jechałeś, y, to nie znaczy, że nie jechałeś szybko po prostu, nie? No. Uwaga, zmieni mu? Nie zmieni. Ale ciekawe, czy by mi tak zmienił. Yy, przetestujemy sobie. I to będzie ostatnia rzecz, którą sobie zrobimy dzisiaj yy, w tym programie. No ciekawe, czy by mi zmienił. Co? Dobra, on tu na razie ma pierwszeństwo. Aha, i jeszcze trochę się włączył. Dobra, nieważne. Ym, dobra, musi usunąć swój pociąg jednak. Dobra, ciekawe, czy teraz by mi zmienił. Chyba próbował, kurde, zmienić niestety. Yy, niestety próbował chyba mi zmienić właśnie. Yy, I to właśnie duży problem jest, yy, więc no. Zobaczymy, czy, czy by zmienił. Czekajcie. Dobra, niech se chłop jedzie. Niech se chłop y, jedzie w sumie. Bo akurat on tu ma pierwszeństwo. No nie? No patrzcie, no on ewidentnie zmienia, no, no przecież ni- żadnego pociągu tu nie było, no niestety, no ale chłopie, muszę cię zabić. Nie wiem dlaczego ty, kurde, chcesz zmieniać ludziom tory, jeszcze utrudniając ruch, przecież. Więc nieładnie, nieładnie. No niestety, ale my to jesteśmy na razie w buszu, no przecież bezpieczeństwo w Pinewoodzie jest ewidentnie okropne, jesteśmy na szarym końcu, kuźwa. No nieładnie, no kurde, no fajnie by było, gdyby yy, kierowcy zaczęliby, yy, kurde, szanować przepisy. Słuchajcie, to tyle z dzisiejszego programu. Widzimy się w czwartek.
No i widzicie, co tu się dzieje? Wypadek. Boże! Co ty robisz? Boże, co ty robisz, gościu? Czy mam cię zastrzelić?